Witajcie w największym salonie, największym warsztacie i największy plac z samochodami z U S A w Polsce. Cześć, witajcie w drugiej części naprawy B M W X jeden. Jak widzicie, samochód jest już gotowy, została tylko myjnia. Ale sobie teraz podsumujmy. Samochód trafił do nas z uszkodzonym tyłem, więc naprawiliśmy blacharsko tylną ścianę i podłogę, do tego kupiliśmy tylny zderzak i klapę. Oprócz tego mamy wymieniony... Kurwa, od nowa wszystko. Zrobiliśmy pełną konwersję systemu, tak jak we wcześniejszym odcinku pokazałem lampy LEDowe, które udało się kupić nowe za dwa tysiące siedemset złotych. Są już na samochodzie, działają, jest pomarańczowy kierunkowskaz i lampa przeciwmgłowa. Jak widzicie na przebitkach jest już też polskie menu. Oprócz tego wymieniliśmy licznik, oczywiście jest w kilometrach. Dodatkowo klient zażyczył sobie wymianę opon na zimowe, zrobiliśmy też zbieżność. Oprócz tego wymieniliśmy oleje i filtry. A teraz podsumujmy sobie, ile finalnie wyszło B M W X jeden z U S A. Przed myjnią oczywiście jeszcze przetestujemy samochód, bo to jest najlepszy moment, jeśli ma coś dodatkowo wyjść. Natomiast podsumujmy sobie teraz cały samochód, ile nas kosztował od momentu zakupu go w Stanach Zjednoczonych do momentu wyjazdu na myjnię. Samochód udało się wylicytować za dwanaście tysięcy sześćset dolarów, z opłatami aukcyjnymi wyszło to czternaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt, co po tamtym kursie daje nam sześćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Oprócz tego za cło, jak samochód już dotarł do Europy, zapłaciliśmy tysiąc osiemset trzydzieści osiem euro, co na złotówki po tamtym kursie daje nam osiem tysięcy czterysta pięćdziesiąt cztery złote. Dodatkowo transport do Polski to tysiąc sześćset złotych i nasza prowizja w wysokości trzech tysięcy. Oprócz tego musimy sobie oczywiście doliczyć koszt naprawy. W tym przypadku wyszło to czternaście tysięcy trzysta złotych wraz z częściami plus nowymi oponami, które zażyczył sobie klient. Dodatkowo wymieniliśmy jeszcze oleje i filtry. Łącznie ze wszystkimi opłatami, akcyzą i naprawą wyszedł osiemdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta cztery złote. W Polsce takie X jeden kosztują pomiędzy sto dziesięć a sto czterdzieści tysięcy złotych. Nam udało się znaleźć egzemplarz z wyświetlaczem head-up na nagłośnieniem Harman Kardon i asystentami. A dokładnie taki sam znalazłem za sto dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset. A to oznacza, że udało się zaoszczędzić trzydzieści trzy tysiące złotych. O tyle taniej możemy mieć B M W X jeden. Wjeżdżamy teraz z Atlasem na podnośnik, wjeżdżamy też Cayennem, bo musimy go doskręcać. Ja tymczasem idę rozładować Lorę i widzimy się na salonie.
Jakie nowe samochody przyjechały do salonu?
A Camara? Dokładnie te bordowe i tam to czarno.
Ale takie, takie bordowe to z lotką było takie już ostatnio.
To było Z L jeden.
Widzisz? I to czasami ludzie nawet nie wiedzą, czym się różni takie Camaro jedno od drugiego.
Bo się dużo nie różni. Te na samym początku myśmy wszyscy myśleli, że jest V sześć, a obie te wersje to są yy, V osiem sześć dwa dwa S S.
No ładne samochody.
Tylko że we wcześniejszych zmienialiśmy... Nie, tu już jest zmieniony zderzak, tam jest oryginalny. Zobacz sobie teraz, jak, jak się różni.
No z tym dużym zderzakiem takim szerokim bardzo ładnie wygląda.
Dużo lepiej, nie? Czyli imitacja Z L jeden dużo lepiej wygląda.
Mhm. Ale powiedz, ile ta X jeden wyszła, bo w końcu ja nie wiem.
Powiedziałem, przewiniesz sobie.
Czyli?
Czyli osiemdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta cztery złote dokładnie.
A średnia cena takiej X jeden na internecie wychodziła?
Znalazłem dokładnie taką samą i, kosztowa-, i kosztuje sto dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset.
Czyli co? Zarobione jest prawie trzydzieści tysięcy złotych.
trzydzieści trzy tysiące.
Dostałeś jakiegoś tipa od klienta?
pięć stów.
Oho, to teraz musisz te pięć stów oddać swoim widzom. Chyba dobry pomysł, co nie? Może by jakiś konkurs zrobić.
Yy,
Dlaczego masz to wszystko sobie wziąć dla siebie? Nagroda z okazji ukończenia X jeden i że się tak fajnie udało i wyszło tanio.
to będzie te pięćset złotych w karcie paliwowej.
Dla jednego z Was, pewnie, że może być.
Może być?
Dla jednego z Was pięćset złotych w karcie paliwowej, które właśnie Wam załatwiłem w tym momencie, a warunkiem?
No i super. Ale co muszą napisać właśnie? W komentarzu?
No warunkiem. Trzeba w komentarzu napisać, jaki samochód amerykański najbardziej Wam się podoba i jaki jest Wasz wybór. Może to być Mustang, Camaro, Challenger, równie dobrze może być to Chevrolet Silverado.
Impala.
Taki przyszedł mi do głowy. Może być też Impala z pięćdziesiątego dziewiątego roku, ostatnio taki nagrywałem. Samochód bez podłogi, bardzo fajny. W ogóle stare amerykańskie samochody są bardzo fajne. Więc nieważne, co napiszecie, wśród wszystkich, którzy napiszą, jaki samochód amerykański przypadł im do gustu i najbardziej się podoba, Wybierzemy jedną osobę, do której pojedzie pięćset złotych, które Bartek dostał jako tipa za X jeden, żeby nie miał za dobrze.
Tak. No i świetnie. I wydałeś moje pięćset złotych.
Okej, a kiedy to wszystko ogłosimy? W następnym odcinku, w następnym tygodniu.
Eee, możemy tak zrobić. Pochwal się, co to jest ten StreetCriminals.
Tak więc nas... A ładnie wygląda?
A bardzo ładnie. Bardzo ładna koszulka.
Podobał Ci się napis, czy w ogóle nazwa?
Eee, nie wiem, jak to zabrzmi. No.
Powinieneś odpowiedzieć to i to.
Nie, ładna koszulka. Po prostu ładny napis.
Bardzo Ci dziękuję. Tak, StreetCriminals to firma, która w tym momencie pojawia się na rynku, pojawi się na internecie, pojawi się w świecie e, influencerów, w świecie motoryzacji YouTube'owej i nie tylko. Będą fajne ubrania, będą fajne samochody, będą fajne warsztaty, fajne przeróbki, fajny tuning, fajne imprezy, fajne spotkania z ludźmi. Będzie po prostu fajnie.
Czyli co? Czyli tworzycie taką subkulturę y, motoryzacyjną.
Street Criminal to będzie właśnie taka zbiór wszystkich moich doświadczeń za ostatnie trzydzieści lata z motoryzacją i tego, czego oczekują ludzie od motoryzacji w tych czasach.
Mhm.
Biorąc pod uwagę, że za ostatnie trzy lata jeżdżę po wszystkich imprezach motoryzacyjnych, rozmawiam z tymi ludźmi, to co nagrywamy, to, to co próbujemy z ludźmi rozmawiać w komentarzach, to wszystko zebrane do kupy i jak gdyby pełne odzwierciedlenie dla nich tego, czego oni chcą, z czego będą zadowoleni. Co nam z tego wyjdzie, zobaczymy, aczkolwiek plan jest dobry i jak na razie to wszystko idzie w dobrym kierunku.
A będzie się gdzieś można spotkać jako, nie wiem, jako taki zlot, spot?
Będzie takich rzeczy nawet bardzo dużo. Taki mamy plan, jak, jak dobrze wiesz, tutaj to spotkanie, kiedy e, urządziliśmy tutaj właśnie spotkanie, spełniliśmy e, ostatnio chłopakowi tutaj marzenie, gdzie przyjechał z tatą i mógł się bawić tutaj z nami, jak to fajnie w ogóle wyszło, jaki był fajny odbiór, więc takie rzeczy będą na sto procent.
Mhm, mhm.
Chciałem właśnie, żeby to na tym się opierało, na takim normalnym kontakcie z widzami. Bo wiesz, widzowie bardzo często oglądają te wszystkie rzeczy i liżą cukierka przez papierek, czyli cały czas tylko widzą filmy, cały czas gdzieś widzą zdjęcia na Instagramie, widzą tylko i wyłącznie.
Tak, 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 tak. A nie są namacalne, nie? Nie mogą przyjechać, zobaczyć.
To są rzeczy, których nie można dotknąć, a ja chcę po prostu zrobić to, czego oni będą mogli normalnie, namacalnie dotknąć, bo tego oczekują. I bardzo często ktoś nie ma możliwości, a tutaj tą możliwość będę chciał mu umożliwić i spełnić jego marzenie.
No to brzmi świetnie.
Ogólnie tak motoryzacyjnie będzie, będzie tego dużo.
To brzmi dobrze, to Ameryka Cars też dorzuci do tego cegiełkę.
Ameryka Cars, wydaje mi się, że dostanie pełną linię takich ubranek, jak gdyby, nie?
To dobrze, bo mi się już sprało. Chociaż mamy, zobacz, nowy, obrędowane, teraz już Milwaukee, tak.
Milwaukee.
Oficjalnie już jesteśmy partnerem Milwaukee. Znaczy wcześniej też byliśmy oficjalnie, ale nie na bluzach, tylko na papierze.
No więc teraz taką, taką linię ubrań zrobimy specjalnie dla Ameryka Cars, wiem, będzie Street Criminals związany z Ameryka Cars. Więc jeżeli pod tym filmem napiszecie też komentarz StreetCriminals, o właśnie, tak się to pisze, teraz tutaj się dokładnie wyświetli, jak to napisać. I ty dałeś pięćset złotych jako jedną nagrodę, ja daję trzy koszulki, takie lub takie, które zobaczycie na Instagramie StreetCriminals, bo jest ich już, jeżeli chodzi o design, jest już kilka, więc Bartek kartę paliwową, ja trzy koszulki za komentarz pod filmem StreetCriminals.
Świetnie, czyli mamy dwa losowania w jednym konkursie.
Dwie pieczenie upieczone na jednym ogniu.
Dokładnie tak.
Tak więc słuchajcie, jeżeli podoba wam się pomysł, oczywiście łapeczki w górę pod filmem. Pamiętajcie, że B M W X jeden wyszło naprawdę fajnie, trzydzieści tysięcy taniej.
trzydzieści trzy tysiące.
To jest naprawdę już do, dosyć fajny zarobek, biorąc pod uwagę nawet, że można by coś znegocjować cenę przy sprzedaży i jeszcze troszeczkę bardziej opuścić i tak, i tak ta kwota wyszła bardzo fajna.
To co, my za dzisiaj dziękujemy.
I widzimy się w następnym odcinku.
Na razie, cześć.
Pa, pa.